Siema, z tej strony Laymon, to jest kolejny odcinek z Rayman Redemption. Tasty Reception, świat Candy Chateau. Tak się to chyba czyta, nie jestem pewny. Ponoć to jest najgorszy świat ze wszystkich, ponoć mam się przy nim zesrać. Ale zobaczymy, jak to będzie. Tylko dwie znajdźki. Co mnie martwi. Chciałbym tu zeskoczyć. To jest... Tu umieram, okej. Domyśliłem się. Ale nie mogłem się oprzeć, żeby nie spróbować. Więc to... Gdzie ten prezent się znajduje? On się chyba tu pojawi. Już myślałem, że nie pojawi się z powrotem. Dobra. Zeskoczę. Zeskoczyłem prosto w galaretę. Chciałem zeskoczyć, żeby sprawdzić, czy gdzieś niżej nie ma wejścia. Gdzieś tu na przy... Jest tam i wejście do niego jest w ogóle od drugiej strony, więc nie mam... Jesus Maria, nie mam czego szukać tutaj. Precyzja istotnie jest wymagana tutaj. Nie powiem, że nie. Czemu tu jest zejście niżej? Dlaczego ja tu zeskoczyłem? Byłem ciekawy. Szukanie znajdziek tutaj to będzie ból w dupie, naprawdę. Nie wiem, czy da się to nazwać w inny sposób. Stanąć tu i tak nic mi to nie da. Także mogę się równie dobrze wrócić. Tu, o, jest. Wydostawanie się z tych wszystkich dziur to jest praktycznie bezcelowe. Zważywszy na to, że mam nieskończoność życia. Hej. Dobra, i tak dostałem dwa razy. Okej, tu nic nie ma. Będę sprawdzał wszystko. A... Nie. Dobra, myślałem, że nie mogę stąd wyjść. To by było złe. Jak wy działacie? Hej, panie z prezentem. Chciałbym się dowiedzieć, co pan robi. I czy nie zagraża mi pan w żaden sposób. Tu się nic nie... Tu jest mnóstwo miejsc, w których może się coś pojawić, więc będę sprawdzał każdą miejscówkę, a przynajmniej będę się starał.
Tu mogę zejść, tu się nic nie pojawiło. Tu też nie. Tu się pojawił cukierek, ja cię chwyca. Poruszanie się tutaj to będzie koszmar. Znowu się coś pojawiło. Nie wiem gdzie. Mogę wziąć... A, czyli tu przyszedłem, żeby odblokować gdzieś przejście. O mój Boże. Dobra. Nie chcę znowu wlecieć gdzieś i się zabić, patrząc na to, ile mam HP. Gdzie się coś odblokowało? Ja nie wiem. To jest kolejne miejsce, w którym będę się tak gubił. A tutaj mogę wskoczyć. Nie no, trolujecie. Jak ja mam tam wskoczyć? A jak... A, tu mogę stanąć, okej. To w ten sposób mogę tego uniknąć. To warto wiedzieć. Okej, tym razem udało się wskoczyć. Jak ja się tam mam dostać? Tędy? Może jednak nie. Kim jesteś, jak cię pokonać? Nie wiem, chyba cię pokonałem. Tu mogę wejść i zapisać grę. Co chyba zrobię? No nie, do tego prezentu musi być jakaś droga. Czegoś nie widzę. Też nie spojrzałem, czy tam się od góry wchodzi. A, już tak się nie wrócę. To jest właśnie mój problem, że ja nie chcę backtrackingować, przez to tu coś się pojawi. Przez to boję się iść do przodu. Dwie rzeczy się pojawiły. Nie wiem, która to która. Okej, teraz mi się odblokowało przejście. Czy to będzie najłatwiejszy prezent ze wszystkich? Tylko jeszcze trzeba trafić.
Okej, to wcale nie musi być najłatwiejszy. Tego też się zdążyłem dowiedzieć, jak to działa. Potem mogę ginąć, teraz nie chcę. Czy stąd wyjdę? Wyjdę na spokojnie. Dobra, to jest pierwszy świat, więc prezent nie jest pierwszy świat, pierwszy poziom w tym świecie, więc jakoś niespecjalnie ciężko było zdobyć ten prezent. Ale tak jak mówiłem, to jest właśnie mój problem, że ja strasznie nie chcę backtrackingować, przez to zapominam o tym, że często rzeczy się odblokowują w momencie, w którym ja przechodzę gdzieś dalej. Okej, zdążyłem się też dowiedzieć, jak on działa. Mogę nawet pokazać. Wali taką falą uderzeniową. Nieprzyjemne. Przelecę tu, to ten cukierek się pojawi tam. Ja cały czas boję się, że gdzieś spadnę. No i to leci w miarę powoli. Okej, to już koniec naszej podróży. Lecz to jest wyżej? To jest wyżej. Ale nie mam jak się tam dostać chyba. Może zaraz będę miał. O, świetnie. O. Poziom jest bardzo precyzyjny. Wiecie, co najbardziej denerwuje mnie to? Nie to, że muszę się poruszać jakoś dobrze, tylko to, że cały czas muszę się zawracać. Cały czas. Dopóki nie dotrę do następnego checkpointa, będę musiał cały czas się zawracać i to wszystko zbierać. O, chwila odpoczynku od śmietany. Okej, to tu się dostaje poziom wyżej. Pyk. Pyk. Teraz muszę się dobrze wybić. Nie w tę stronę. Okej. Dokładnie to samo, co w poprzednim świecie. Nie klikać od razu latania.
Nie widzę, gdzie coś się pojawiło i to jest najgorsze. Jezus Maryja. Kocham się ślizgać. Okej, tu polecę w górę. Tak. Jasna cholera, ale interesuje mnie klatka, która jest gdzieś tam niżej, ale boję się zeskoczyć i wiedziałem. A i tak dałem się nabrać. Tym razem spadnę sobie tutaj. Chyba nie mam wystarczającego zasięgu, żeby tam dorzucić. Muszę się przybliżyć. Trochę. Ale mi odbija ta pięść. I teraz mój ulubiony skok, który właściwie wyszedł. Zbieranie tych, jak to się nazywa, power-upów na zdrowie chyba nie ma sensu, w sensie... A, mogłem to tak w prosty sposób zebrać. Okej. A, ha, ha, ha. Jednak nie. Dobra, idziemy wyżej, to już zaraz będzie końcówka. Chyba. Ta. Chyba że zaraz będę zszokowany tym, co mnie spotka. Dwie klatki. O fuck. Oh. Okej. Super. Ja się cieszę. Dobra. Cyk. Nie no, ja się cieszę. Nie umarłem. Okej, to są tafle lodu, na których nie wiem, czy się ślizgam, nie chcę chyba testować. Wskoczę tu, to mam... Mam wrażenie, że jakaś jest też, że tak to ujmę, niska grawitacja w tym świecie, bo to latanie działa jakoś dziwnie. W sensie serio. Oh, fucking hell. No przecież jak ja to przeżyję wszystko, to będzie jakiś cud. Ja nie przeżyję, mam 1 HP.
Chyba szybkie odcinki się skończyły. I ja wcale nie jestem dobry w tą grę, po prostu. Chyba że mam robić tak, bo wtedy tak jakby jestem mniejszy. Mogę na nich stawać, to jest przydatna informacja. Bardzo nie chciałbym teraz zginąć. Przez to nie przelecę, to jest ściana. Bardzo chciałbym żyć. O fuck, tylko nie ty. Dobra, na szczęście ten duży range mi pomaga. O nie, muszę skoczyć w dół. Myślałem, że muszę wejść w ten scyzoryk. Jest punkt do zapisu, tak. Ale leczenie też by się przydało, bo ta złota pięść się przydaje, naprawdę. Okej, klatka jest w tamtą stronę, nie muszę ryzykować niczego, o nie. No przecież to jest, o nie, to jest złe. Tak się nie robi. Dobra. Teraz na szybkości. Jedziemy, nie zatrzymujemy się. Klatka jest na dole, okej. Bardzo łatwo znaleźć. To była jedna z tych widocznych. Teraz po prostu jedziemy dalej. O, shit. Szkoda, że straciłem tą złotą pięść, nie? Teraz by się przydała. Tu jest tylko zasięg. Ale a szczerze wolałbym... Okej, zasięg mi się akurat przyda. Dorzucę. O. Tutaj też? Off. Nie, tak się nie robi, no, tak się nie robi. To jest chore. To jest chore.
Dobra, powoli. Tylko że i tak ginę na hita, to nie ma co się spieszyć. 2 HP, ale żyję. Nie no. 1 HP. Kurwa, co to jest? Dobra, mam więcej HP. I oczywiście nie mogę się zatrzymać. Dobra, stop. Powoli. Spokój. Zen. Łączymy się z kosmosem. Nie, nie połączę się z kosmosem. Ja pierdolę. No i chuj. Jak ja mam się kurwa od tego odbić? Jakimś cudem mam całe HP. O tak. Yeah. Nie wiem, na farcie zrobiłem ten skok. A i są cztery rzeczy. Dark Tunie, co ty chcesz? Jak to jest, że cały czas wracam? Nie jestem przegrywem, po prostu jestem od ciebie lepszy. Okej, rozumiem, dlatego dostałem power upa. O, Mr. Dark. Więc udało ci się tutaj dotrzeć, Raymanie. Mogę wytłumaczyć. Cisza. Już nie ma z ciebie żadnego pożytku. Zawiodłeś mnie zbyt dużo razy. Jesteś bardzo odporny, albo nie wiem, żywotny, Raymanie. Muszę ci to oddać. Pokonałeś moje wszystkie najsilniejsze minionki. Przeszedłeś przez wszystkie moje pułapki, ominąłeś je. Odpaliłeś wszystkie tuntemy. Jednakże tylko opóźniłeś to, co musiało się stać. Twoja podróż się tutaj kończy.
Życzę ci szczęścia, będziesz go potrzebować. No, zastanawiam się, co to ma znaczyć. A myślałem, że o fuck, myślałem, że będzie mini boss. Dobra, proszę złap się, tak. O no. Sam się zraniłem. Tam na górę jest przejście z innej strony, więc o fuck. Tylko nie ślizganie się. Tam coś jest ale na dole. Dobra, nara. To mi zadaje obrażenia? Tak. Tak musiałem tylko stestować. Na górę będzie jakieś przejście, mam nadzieję. Hej. Nara. Proszę, no gincie. Dobra, nie potrzebuję waszej śmierci jednak. Ale zleciałem. Dobra, jeszcze raz tędy przejdźmy, bo to wygląda jak przejście do tej klatki. Z miliardem przeszkód. Po prostu sobie wskoczymy między ostrza i pojawi się nam przejście gotowe. Ale ja zmarnuję swoją jedyną szansę, ponieważ takie jest moje zadanie. Tam na prawo też mogę pójść, ale na razie chcę pójść w tę stronę, bo tu wiem, że coś zdobędę. Dobra, przelecę przez to. To tylko jeden punkt zdrowia. W razie czego jak zginę, będę mógł od razu zebrać więcej go. Teraz polecimy jeszcze bardziej na prawo, ze względu na to, że możemy to zrobić. I mam nadzieję, że... Nie, no, może jednak nie. Jak mówiłem, nie chcę tego poziomu backtrackingu, o nie, o... Dobra, nieważne. Nic się nie stało. Jest power up tuż obok. Ale tego poziomu nie chcę ani trochę backtrackingować. W nawet najmniejszym stopniu. Przejdźmy się tutaj, bo to wygląda jak droga do klatki.
Ile ty masz HP? Okej, została jedna klatka, jeden kapelusz, które są ze strony prawej. Cieszę się, że tu zszedłem, a nie po prostu poleciałem. Jak głupi. Tu jest dodatkowe życie. Do kapelusza dojście jest z zupełnie innej strony. Oh. Jak dobrze, że to są tylko 4 poziomy, mam nadzieję. Bo jak nie są, to zobaczymy, jak to będzie. Dobra, tutaj trzeba być bardzo precyzyjnym w tym, co się robi. Właśnie nie byłem za mało precyzyjny. Dobra, stop, stop. Przestań dostawać damage. Proszę. Dajcie mi żyć. Ja naprawdę, ja chciałem lekko. Okej, jest checkpoint, to się liczy. Właściwie tutaj... O nie, właściwie tutaj to się przydają te power-upy bardziej niż powinny. Tu jest pewnie a może nie, może właśnie na dole jest. On tu jest. Jest. Nasz kapelusz. Do naszych ulubionych wyzwań. Okej, nie zauważyłem, że tu jest dziura, ale to może nawet i lepiej, bo odrodzę się z pełnym zdrowiem. Tu mnie zacznie gonić ten psychopata. Tu stracę zdrowie, ale zabiję go na hita. Zostaje nam ostatnia klatka. Dobra, wiecie co? Chrzanię to. Dobra, tego to już muszę zabić. Okej, dobra, już myślałem, że się będę musiał wracać. O fuck, nie zauważyłem go.
Jasna cholera, co tu się dzieje? To jest definitywnie ostatni świat. Ja więcej nie przechodzę. Nie dostał? Okej, tu jednak trzeba zaoszczędzić trochę tego zdrowia. Już myślałem, że zlecę do tej galarety, nie? Dobra, co najmniej, o fuck, zleciałem. Co najmniej 1 HP musiałem stracić. Okej, wskoczyłem, teraz tu przeskoczyć. Naprawdę. Nie mam jak tędy przeskoczyć. Nie będę zły. Wcale nie będę. Nie jestem wcale zły, kurde bele. Dobra, po co ja z nim walczę, skoro mogę po prostu wyminąć? Dobra, mogę umierać. Dobra, i tak czy owak umrę, bo tak. Jest ich tam zwyczajnie za dużo. A powtórzyć to już po tylu razach nie, to nie problem. Dobra, wszystko zebrałem. Jest dobrze. I to koniec nareszcie. To by było na tyle w tym odcinku. Nie sądzę, że następne poziomy będę przechodził tak szybko jak poprzednie. To tyle. Mam nadzieję, że podobało wam się oglądanie mojego cierpienia. Piszcie, co sądzicie. No i widzimy się w następnym odcinku. Na razie.